W czasie wojny w pałacu działał zakład psychiatryczny założony przez księdza Józefa Martina Natana. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w ramach akcji T cztery polegającej na unicestwianiu osób upośledzonych i niepełnosprawnych, naziści wywieźli jego pacjentów do lokalnych obozów koncentracyjnych. Przekraczając progi pałacu, nie byłam jeszcze w pełni świadoma jego historii. Witam spod kolejnej perełki śląskiej architektury. I tak jak e, słyszeliście już w intrze, ten odcinek powstał we współpracy z odzieżą marki motocyklowej, z marką odzieży motocyklowej e, Sukabura. E, I link do sklepu znajdziecie w opisie. Myślę, że całkiem fajnie się będzie zaopatrzyć na nadchodzące wiosenne miesiące. Natomiast ja się mylę i jąkam, bo jestem w wielkich emocjach, ponieważ jest to miejsce, które próbowałam odwiedzić już jakieś półtora roku temu, myślę. Jednak nie udało mi się dogadać wtedy z właścicielem i musiałam po prostu z wycieczki zrezygnować. A dzisiaj udało nam się dogadać. No i jesteśmy właśnie tutaj. Okej, wchodzę bokiem, ale wyjdę taką fajną e, spiralną klatką schodową na werandzie. O, jest mega ślisko w ogóle. To już mi się nie podoba. Na szczęście można się podeprzeć statywem. Tak więc no, parter jest dosyć zdewastowany, ale w sumie do końca nas nawet ten parter nie interesuje. Co interesuje nas piętro. Jesteście tutaj? Jesteście? Bo ja się trochę... Okej. A ja się trochę spóźniłam jak zawsze. Ale piec. Piękności. Jakiś element stolarki. I widok na klatkę schodową. To jest y, kukiełka taka. Pełno plastikowych butelek. Przecież to wszystko można by dać do recyklingu. Panie właścicielu. E, takie kukiełki tutaj, e, mam wrażenie, że było ich więcej kiedyś. Z tego, co widziałam po starych zdjęciach. No ale lecimy dalej. Ogólnie stan dosyć surowy jest wszędzie. Dobra, to jest trochę schizowe, te mleka, w sensie...
Nie wiem, czy tu miał miejsce jakiś happening. To takie dosyć w stylu Fallouta Bethesdy. To w sumie też. Gdyby to był Fallout Bethesdy, to teraz moja postać by tu weszła i te butelki by tak uuu. Też porozbieranego puchatka i tygryska w opłakanym stanie. To mnie bulwersuje po prostu. O, tu jest tak dosyć przyjemnie. Mamy jakąś meblościaneczkę. O, jakie rozkoszne. Kwiatuszek. Tak, zaraz tutaj wrócę. No, come on. Co tu się jeszcze znajdzie w tym miejscu? To jest właśnie ta klatka, którą miałam zamiar wyjść, ale oczywiście... Oczywiście, że jeszcze nie teraz. Okej, tu jeszcze więcej randomowych rzeczy. W sumie chyba czas na górę by był. Ale kozioł mnie najbardziej rozwalił. Ja nigdy przez to nie umiałam przeskoczyć, a tu jest jeszcze taki oldschoolowy. O. Ale ja chyba wiem, o co chodzi w tych instalacjach gimnastycznych i w tych zjeżdżalniach, bo ja, prawda jest taka, że jak tu byłam pierwszy raz, to tutaj ktoś szkolił psy. Mhm. I teraz tak myślę, że przecież to wszystko wygląda jak psi raj do skakania i czołgania się i trenowania. Zdecydowanie. To okej. Próbujemy na górę. Ja tu w sumie szukam konkretnego pomieszczenia bardzo. Zobaczymy, czy się uda, czy ono tu jeszcze jest. Może też zostały skute tynki. Jest tu dużo przejść. A nie. Chyba coś do, do rąk, tak? Tu się w ręce święci, tak? Tu się święci ręce, tak? W tym. Tu się, to jest do święcenia rąk? Okej. No, no, no. Ma to bardzo ładny wzór w każdym razie. Ale ktoś go neguje. Oj. Jakaś figurka się popsuła. Pokażę wam z góry, jak ta kaplica wygląda. Tutaj bardzo ładny obraz. To jakiś y, Betlejem może? Coś takiego. Czopka.
Wszystkie potencjalne sekrety tej kaplicy już odkryłam. Jest i baranek Boży, jest i ryba oraz chleb. Tu chyba można było się wyspowiadać. Jest i ołtarz. Jest Maryja. Niestety, no musiałabym dopytać kogoś, kto po prostu bardziej się zna. Święta Róża z Limy. Tak? Jeżeli tutaj dobrze patrzę na ten witraż. Może to jest właśnie święta, a nie Maryja. No, muszę zasięgnąć odpowiednich informacji. Natomiast jeżeli chodzi o liczbę zdobień, tutaj to jest niebywałe, że takie miejsce się uchowało. Coś pięknego. Pełno detali. Niepotrzebny wandalizm tak naprawdę. Tych napisów tutaj nie powinno w ogóle być. Jeszcze ostatnia rzecz, którą chciałam wam pokazać z bliska. Angelorum. No i co? Będziemy się kierować być może jeszcze w stronę jakichś innych pomieszczeń tego pałacu. Natomiast kaplica jest tutaj wraz z drogą krzyżową, tak? Takim najjaśniejszym punktem jego. Wszystko oryginalne. A tutaj, jak widzicie, jest wszystko skute. No dobra, przejdę jeszcze. Hmm. Tutaj może na ten balkonik się nie będę porywać. No i co? Szczerze mówiąc, wątpię, żeby coś tu jeszcze było. Aj. Aj, aj. W sumie, jakbym tutaj miała jeszcze jedną kukłę wisielca teraz zobaczyć, to chyba bym była przestraszona. Ostatnie piętro? Nie, przedostatnie. No, już raczej niczego się tutaj nie spodziewam. Jak się rozglądam, oprócz tego, co wam pokazuję. Nie no, stan tych pomieszczeń jest tragiczny. Tutaj jakiś relikt komuny.
Ogromne puste przestrzenie. Już były takie pałace u mnie, ale w żadnym nie było kaplicy. Dobra. Ta klatka schodowa nas zaprowadzi do miejsca, w którym wchodziłam. Jeszcze rzucimy sobie okiem na poddasze, jeżeli stan podłogi będzie zadowalający. Hmm. Jest zadowalający, ale nic tutaj już nie ma. Chłopaków chyba słyszę. Taki uroczy stożek ze śniegu. Całkiem ciekawe pomieszczenie. Chyba nad kaplicą, ale nie jestem pewna. No to chyba tyle. Chyba to będzie wszystko. Nie, to jest nad kaplicą. Na bank. Tam jeszcze jest jakiś piec grzewczy, ale to są deski. Nie będę tu chodzić. W grząskich deskach. O, duże drzwi. A nie, no to jest przecież samo pomieszczenie. Okej, więc myślę, że to by było na tyle. Nie przywitaliśmy się jeszcze dzisiaj właściwie, ale mi tak cieplej w nos. Więc to by było na tyle. Ja już uciekam. Pokażę Wam fragmenty, jak tutaj ta konstrukcja wygląda z drona. To będą te klipy sprzed półtora roku, więc tam będzie lato, a teraz jest jeszcze zima. No i cóż, dzięki, że byliście. Sprawdźcie koniecznie Sukabura, uliczna odzież motocyklowa. Zachęcam wszystkich do zakupu i przygotowania się, bo już niedługo wiosna, czyli już niedługo sezon i będziemy latać na jednośladach. Tak myślę.